Idiom to wyrażenie właściwe tylko danemu językowi, nie dające się dosłownie przetłumaczyć na inny język, ponieważ wtedy wychodzą głupoty jak włochate pięty czy żucie tłuszczu. Idiomy sprawiają, że brzmisz jak bardziej jak native speaker i oczywiście wzbogacają twoją mowę, jak i pisanie. Co kilka dni na naszym Instagramie, Facebooku i grupie na Facebooku pojawiać się będą takie karty z idiomami, dlatego zacznij śledzić nas już dziś i ucz się za każdym razem, gdy korzystasz z tych portali społecznościowych. Zaczynajmy naszą lekcję. Coś, co jest bardzo łatwe do zrobienia. Bułka z masłem, pestka, małe piwo. A piece of cake. Ten egzamin to była bułka z masłem. The exam was a piece of cake. The exam was a piece of cake. Coś, co mówisz, gdy nie znasz odpowiedzi na pytanie. Wiem tyle samo, co ty. Your guess is as good as mine. Ile ona ma lat? Wiem tyle samo, co ty. How old is she? Your guess is as good as mine. Pogorszyć kłótnię, spór lub złą sytuację. Dolewać oliwy do ognia. Add fuel to the fire lub add fuel to the flames. Nie dolewaj oliwy do ognia, nie krzycz na policję. Don't add fuel to the fire. Don't yell at the police. Szybko zrozumieć i reagować na różne rzeczy. Mieć łeb na karku. Be on the ball. Czyli ogarniać, co się dzieje dookoła. Mój brat ma zawsze łeb na karku. My brother is always on the ball. Bardzo mała ilość w porównaniu do potrzebnej ilości. Kropla w morzu. A drop in the ocean lub a drop in the bucket. Wszystkie zebrane przez nas pieniądze były tylko kroplą w morzu. All the money we raised was just a drop in the bucket.
Osiągnąć dwie rzeczy w jednym działaniu, czyli upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Kill two birds with one stone. Upiekłem dwie pieczenie na jednym ogniu i odebrałem dzieci w drodze do supermarketu. I killed two birds with one stone and picked the kids up on the way to the supermarket. Coś, co nigdy się nie wydarzy lub jest wysoce nieprawdopodobne. Nigdy. W grudniu po południu, jeśli wierzysz w cuda. When pigs fly. Kupisz ten samochód? Ta, jasne, czy jakby nigdy. Will you buy this car? Yeah, when pigs fly. To, co robisz, jest ważniejsze niż to, co mówisz, że zrobisz. Liczą się czyny, a nie słowa. Czyny znaczą więcej niż słowa. Actions speak louder than words. Przestań przepraszać i udowodnij, że mogę ci zaufać. Liczą się czyny, a nie słowa. Stop apologizing and prove to me that I can trust you. Actions speak louder than words. Być odpowiedzialnym za podjęcie kolejnego czynu. To od ciebie zależy kolejny krok. Następny ruch należy do ciebie. Twoja kolej. The ball is in your court. Zrobiłem wszystko, co mogłem. Następny ruch należy do ciebie. I've done all I can do. The ball is in your court. Bardzo rzadko, prawie nigdy. Raz na ruski rok. Once in a blue moon. Jesz ryby? Raz na ruski rok. Do you eat fish? Once in a blue moon. Niepewny co do czegoś lub kogoś. Pod znakiem zapytania. Up in the air. Nasza wycieczka wciąż jest pod znakiem zapytania. Our trip is still very much up in the air. Bardzo się starać zrobić coś dobrego lub pomocnego. Stawać na rzęsach, stawać na głowie, dwoić się i troić. Bend over backwards. Będziemy stawać na głowie dla ciebie. We'll bend over backwards for you.
Pospieszyć się i przejść do ważnej części bez wszystkich szczegółów. Przejść do rzeczy. Przejść do sedna. Cut to the chase. Nie mam dużo czasu, więc przejdźmy do sedna. I don't have much time, so let's just cut to the chase. Stracić okazję do zrobienia czegoś poprzez powolne zbieranie się do działania. Stracić okazję, przegapić okazję. Miss the boat. Przykro mi, przegapiłeś okazję. Wyprzedaż skończyła się godzinę temu. I'm sorry, you just missed the boat. The sale ended an hour ago. Traktować kogoś mniej surowo niż zwykle, dać komuś dodatkową swobodę. Dać komuś spokój, dać komuś trochę luzu. Cut somebody some slack. Proszę, daj jej spokój i pozwól jej się trochę zrelaksować. Please cut her some slack and let her relax. Jeśli problem dotyczy dwóch osób, wtedy obie osoby są jednakowo odpowiedzialne. Do tanga trzeba dwojga. It takes two to tango. Maria zawsze kłóci się z Zuzą. Dobrze wiesz, że do tanga trzeba dwojga. Mary is always arguing with Sue. Well, you know it takes two to tango. Ledwo udało się coś zrobić. O mały włos. Z trudem coś zrobić, z ledwością. By the skin of one's teeth. Ledwo co zdałem ten test. I passed the test by the skin of my teeth. Coś jest drogie. Kosztować majątek, słono kosztować, płacić jak za zboże. Kosztować krocie. Cost an arm and a leg. Mój samochód kosztował majątek. My car cost an arm and a leg. W kontakcie. Pozostać z kimś w kontakcie, utrzymać kontakt z kimś. Keep in touch. Bądźmy w kontakcie. Let's keep in touch.
Musisz ciężko pracować, jeśli chcesz coś osiągnąć. Bez pracy nie ma kołaczy. No pain, no gain. Jak to mówią, bez pracy nie ma kołaczy. As they say, no pain, no gain. Umrzeć. Kopnąć w kalendarz. Kick the bucket. On kopnął w kalendarz. He kicked the bucket. Zwolnij i zastanów się trochę. Chwileczkę. Moment. Wyluzuj. Spokojnie. Hola. Hold your horses. Chwileczkę, Billy. Pomyślmy o tym przez chwilę. Just hold your horses, Bill. Let's think about this for a moment. Przestań być zły, zmartwiony i zrelaksuj się. Uspokoić się, wyluzować się, dać na luz, wrzucić na luz. Take a chill pill. Wrzuć na luz, stary. Take a chill pill, dude. Być gotowym do uważnego słuchania. Zamieniać się w słuch. Be all ears. Zamieniam się w słuch. I'm all ears. Padać dużo i bardzo mocno. Leje jak z cebra. Raining cats and dogs. Leje jak z cebra. It's raining cats and dogs. Wszystkie lekcje posegregowano na w w w kropka elanguages kropka p l. Jeśli chciałbyś nas wesprzeć finansowo, możesz to teraz to zrobić poprzez Patronite'a. Link znajdziesz w opisie. I dołącz do naszej grupy na Facebooku Nauka Języka Angielskiego za darmo. Tam wspólnie pomagamy sobie, udostępniamy różne materiały do nauki. Subskrybując kanał jesteś na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. Zostaw oczywiście też łapkę w górę. Dzięki za obejrzenie. Cześć!